Boy, What's that, sir? Do you enjoy tales of the Wild West? Not so much. Not anymore. I've been reading about knights. You know, of the Round Table. The King. What's his name? There's King Arthur, and there's Sir Lancelot, and the Lady Guinevere, and a whole lot of others. Those names. I kind of like them. You know what? So do I.

polishing some rich fellow's boots or some such. Me too. See if me and the boy can find some laundry work or something. Musisz mieć za poznać nie idzie. Help you son? I'm um, hoping I can help you. I saw the help wanted sign outside. Sure, but uh... You're a bit old to be stacking groceries and running errands, ain't you, son? Well, uh, I ain't too proud to do nothing, mm. as long as it's honest and it pays. <laughs> <laughs> Times hard, Mr. Uh, Milton. Jim Milton. Mm. Yeah, my wife and I and our boy—we was robbed a mm. few days ago. Lucky to get out with our lives, we was. Now, uh, well, we need money. Yeah, there's bad folk out there. Yeah, tell me about, about it. a wagon by any chance? Uh, sure. Well, then maybe you could run some goods up to Pronghorn Ranch for me. You know, uh, head west past Owen Gila, then follow the road north, leads right there. I, I don't know where that is, but I'm sure I can find it. I can leave right now if you'd like. It's Getty's place. Fine, fella. Uh, where's the wagon? It's just outside. Um, you know, I should go tell my wife, and then I can come back and get loaded. Moje chłopaki mogą złożyć cię, zanim pójdziesz znaleźć twoją córkę. Okej. Do gabinetu lekarza. Okej. Okay. Czy John nie jest za stary? Czy John to był młody byczek? Kurde.

Nie Przynajmniej mi się udało. Dobrze się na to patrzy. A pytanie co z Billem, co z resztą... Co z Majka? Co z Arturem? Czy Artur przeżył, czy jednak może umarł? Dużo pytań i żadnych odpowiedzi. Co z Grimshaw? show. się chyba tak nazywała. Dali nam tego towaru trochę, równie dobrze moglibyśmy jechać go gdzieś opchnąć. Nie wiem ile to mogło być warte, ale pewnie parę dolców by było. No i sobie lecimy spokojnie przez las. W ogóle tylko jeden koń. tak dziwnie to wygląda trochę. No ale. Ale Wam powiem, że kurde. Ciężko zjechać, <laughs> ah, serio, to zastanawiam bardzo. Co ja zrobiłem? Zgubiłem połowę towaru! O nie! <laughs> o nie! No trudno, cóż poradzić? Nie wiedziałem, że tak się da. Serio? No to jest luzem. O. O nie, co jest? Zgubiłem cały towar? I tracę na zbyt wiele towarów. A i to? Dobra. Nie wiedziałem. Fuck. Co jest o vanilla? O vanilla. Nie wiem, co bym powiedział. Ale nie wiem, co to jest. Dobra, że ten towar wywaliłem cały. Teraz jesteśmy pełni. Żeby tego nie wywalić tylko. Nie mogliby strzynek zamknąć? O! No, żem odjebał. Jeszcze królika rozjechałem Karma wróciła. No cóż. Bardzo ładna okolica, podoba mi się tutaj. Normalnie jeszcze brakuje jakiegoś Janosika. Już nie, ja już nie pamiętam tego. Ale to właśnie chyba było w górach. Musicie mi przypomnieć. Kurwa, kiedyś stary. Ale to były czasy. Dużo, dużo ciekawsze, mam wrażenie, filmy leciały w telewizji. Jakoś tak teraz telewizora nie oglądałem już X lat, w ogóle coś tu biegło i zniknęło. No ale teraz telewizora serio. Od lat nie używam. Wszystko jest na internecie. No kurde, tak się ekran przeszarzył, już myślałem, że znowu coś w Całe szczęście nie. No, dawaj, dawaj. Zgubiłem trochę rzeczy. Na pewno zgubiłem ten worek. Ale to nic. Szybciej. Wygląda jak Bill. Nie wiem czemu. This is quite a place. Yes. It's beautiful. Oh. They send everything? Yeah, I think so. So partner, your boss? He looking for hands? Why? Yeah, looking for work? Yeah. My wife. We was in business with her family and turned sour. It's long story. Yeah, I don't know. Married hands. It's a lot of trouble. I'm a good worker. My wife, Agatha, even our boy, Lancelot. We're we'll all one. Big man around, boy? Get the hell out of here. <laughs> now, that ain't very neighborly. And threatening us is neighborly. <laughs> hey, mind if I enjoy one of these apples? Put that down. <laughs> Delicious. Oh. When's the uh, boss man gonna sell this place, boy? I don't think there's any plans for that. You boys want a drink? It's some fine Scotch whiskey. Put that down! Put that down! Oh, these supplies for the season. Get off the farm! Come on! <laughs> we know when we're not wanted. Get down from there! <laughs> Bye, bud. <laughs> you come back here. Take that horse if you need it, and don't get yourself hurt. No, nie mam broni Mhm. Mm no dobra No, mogę kopać Co ja zrobiłem, nie! Nie chciałem zsiadać! Wytypy. ale ładne, kwiatki. Piękne pole, serio. Dobra. Chciałem go skopać w ale się nie dało chyba. Wracamy na wóz i widzę, że forki wróciły. Spoko, tchórze. No, takie pizdeczki. Tam byli Pinkretoni, jakieś cikusy w jaskiniach. Armia! Mr. Abel. Thank you. Don't mention it. Listen, I ain't looking for no charity or nothing, but I was serious. You got work? We'll work. I can do anything. We got we got robbed ourselves a few days back. We ain't got married hands here. You're married. Work harder than any one of them. I'm real honest. And my wife, even though she's got fancy thoughts, she'll work. You seem kind of desperate. What trouble you in? no trouble, sir. aside from her brother, he tricked us and robbed her of her inheritance. we're good people. we'll work. even lancelot. what does mr. gettys need with a boy? just another mouth to feed. just please give us a chance. i can handle myself, okay? you know that already." "yeah. makes me wonder just who would have robbed you." "but we'll give you a chance. i'll let mr. gettys know when him and his wife return tomorrow. Thank you, Mr. Dickens. I'll go get my wife. Nah, no, you stay here. It's getting late. We'll go get her in Strawberry. We'll bring her here tomorrow. We need you around in case any more of them Laramie boys turns up. There's a, a little cabin out yonder past the ranch house. If things work out, y'all can stay there. Thank you. i will not regret this. Yep. Go get yourself settled. We'll have work for you tomorrow when Mr. Geddes returns. epilog, czyli jednak koniec. O, oh, kurde. Mam nadzieję, że wrócimy do Artura jeszcze. No i w sumie to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć.